To czepię się jeszcze dzisiejszej tej władzy, która, która funkcjonuje. Ta władza absolutnie się ciebie boi. Boi się, że, że odbierzesz jej... A nie tylko ta nawet władza, bo, bo, bo myślę, że podobnie Platforma, zwłaszcza P S L, że ten elektorat wiejski im odbierzesz, a ta władza do tego stopnia się ciebie boi, że użyła przeciwko tobie narzędzia do walki z terrorystami, czyli Pegasusa. Ty terrorysto jeden!
No, yy, można tak, można tak powiedzieć.
Jak się czujesz?
To jest podłe uczucie, tak jak już pomyślisz o tym sobie na chłodno.
I się nikt nie śmieje, to myślałem, że się...
Nie, ale to, to wiesz, to też bawi, bo widać, że ta władza, gdy jeżeli to już było dwa czy ponad dwa lata temu i sprawdzali mój telefon, to powinni tam znaleźć coś złego i, i wytoczyć jakiś proces, postępowanie, no bo co, czekać dalej, żeby się wydarzyło coś jeszcze gorszego? Nie, tak się nie robi. Albo powinni powiedzieć, sorry stary, sprawdzaliśmy twój telefon, weź przyjedź jutro do naszego biura gdzieś tam, pokażemy ci, o co chodziło i wyjaśnimy sytuację, bo tak robi normalny człowiek. Ale to nie jest dzisiaj aż tak normalne działanie w Polsce. Bo po tej całej aferze najgorsze jest to, że oni wmawiają, tacy kowalscy, którzy chodzą, że nie, to sobie ktoś wymyślił. To jest najdziwniejsza sytuacja.
Jest niebezpieczeństwo, że ci, którzy do ciebie dzwonią, też wchodzą w Pegasusa. Nie, nie martwisz się.
Ja właśnie chciałbym usłyszeć wytłumaczenie tak naprawdę, jak to działa, tak?
A.
I jak to się stało, czy inni są narażeni, czy bliscy są narażeni. I, i, i to są jakieś tajemnice, bo to służby muszą działać, tak? To jest normalne, w każdym kraju muszą działać.
Ale zauważ, że jesteśmy coraz bardziej opresyjnym krajem w stosunku do obywateli, bo niestety, niestety, niestety zaczęło się to za Platformy Obywatelskiej, gdzie skala podsłuchów obywateli zaczęła być bardzo duża, a dzisiaj mówi się o tym, że ta władza podsłuchuje każdego dnia ponoć dziesięć tysięcy ludzi. Nie wiem, na ile to jest możliwe.
No i tutaj jest takie pytanie właśnie, w jakim miejscu my w ogóle w Polsce jesteśmy, bo niektórzy dziś mówią tak, już niech ten PiS odejdzie. Ja wrócę jeszcze do tej polityki. Jak mówisz o tych podsłuchach i chciałbym spozycjonować trochę Agrounię tutaj dla, dla tych, którzy będą oglądać i oglądają. I, i dzisiaj każdy musi sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy to, co jest, mu odpowiada? Czy chce powrotu też tego, co było? I, i teraz to jest dla każdego pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć. I tam ci pokazali, że można być podłym wobec obywateli, a ci to podłapali i spotęgowali to jeszcze bardziej. Po prostu zobaczyli, że można nie mieć hamulców w takim czymś.
Mhm.